No i zobaczmy, kto zgarnia uspa obrońca z ostatniego filmu. Bierzemy wszystkie komentarze. Chciałbym was przeprosić za to, że nie było wczoraj filmu, ale nie czułem się na siłach. Ogólnie ostatnio czuję się na siłach ciągle. Chory jestem. No tak właściwie ciągle, no od 4 dni, no a choroba trwa zazwyczaj tydzień, no ale wiecie, o co chodzi. Po prostu wybierzmy zwycięzcę. No i co? No i skinka zgarnia sobie Jabłki 20. Gratulacje, stary, jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinka już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do wygrania macie drugiego uspa obrońcę. Oba są w stanie field tested i jeden z nich może trafić właśnie do ciebie. Jeżeli tylko polubisz ten film, zostawisz subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Dodatkowo również, jeżeli jeszcze cię na CSGO Skinsie nie było, to wchodź sobie na CSGO Skinsa i w tym właśnie miejscu wpisuj sobie kodzik genetyczny. Daje ci on 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Dodatkowo masz 10% bonusu do wpłaty skinami i dodatkowo prezent do każdego doładowania skinami. I oprócz tego możesz dostać prezent z mojego ekwipunku, którym może być na przykład Gut Knife Śnieć, Shadow Daggersy, Slaughtery, Bowie Knife Autotronika bądź Akacz Nouveau Rogue. Więc jeżeli chcesz go zgarnąć, to wpłacaj właśnie z kodem genetyczny, będę ci ogromnie, ogromnie wdzięczny. Ale jeżeli wpłacasz, to pamiętaj, żeby mieć ukończone 18 lat i żeby to robić tylko i wyłącznie z głową. A my już przejdźmy do odcinka. Twoje stare skiny już ci się znudziły? Wpadnij na Pirateswap i wymień je na zupełnie nowe w zaledwie kilka kliknięć. Cały proces jest niesamowicie szybki i intuicyjny, a to oprócz wymiany skinów na stronie możesz również zdobyć darmowy balans, wykonując proste zadania. Dodatkowo przy użyciu kodu genetyczny w tym właśnie miejscu otrzymasz 35% bonusu do wpłaty. Zaglądaj koniecznie, link w opisie. No i elo wariaty, w dzisiejszym odcinku po dniu przerwy, niestety jak słyszycie, kurwa, choróbsko mnie jednak dojebało jeszcze raz. Myślałem, że już jest lepiej, ale nie, musiało wrócić. Ale dzisiaj po dniu przerwy przetestujemy sobie moim zdaniem najlepszą skrzynkę na CSGO Skinsie. Tak, nie przewidzieliście się, jest to skrzynka medium. Dlaczego jest ona taka dobra? To mam nadzieję, że uda mi się wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Zaczniemy sobie od razu z case battlem na 20 mediumów, 10 na booście, 10 bez boosta na 3 osoby. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Później wlecimy sobie w mediumu oczywiście na trybie Joker. No i co? No i będziemy dalej się bawili. Tutaj jak widzicie AWP Asiimov jest topowym dropem i jest ona mocna. Tak samo jak mocny jest na przykład AK Czerń z tej właśnie skrzynki. Pozwólcie mi, że ja będę kaszał podczas tego filmu, <clears throat> bo coś kurczę gryzie mnie gardło jeszcze podczas tego choróbska, a żadne Theraflu, żadne Gripexy nie pomagają i ten case battle również nie. Tutaj jest jeszcze M4 Groza swoją drogą, Battle Skirt w StatTraku, czyli najdroższy możliwy stan za 20 kilka złotych, jest Nevermore. Jest bardzo dużo tutaj skinków, które rzeczywiście tę skrzynkę zwracają. Jeżeli zrobicie sobie takiego case battle'a na na przykład 3 osoby, no to wygląda on naprawdę, naprawdę fajnie. Anonymous teraz trafia jeszcze jakaś nie śnieć, tylko czerń. Ładnie. No i kolejny dla Joniego AK Czerń. No i tak szczerze, Tutaj jest case battle rozgrzewkowy. Nie boli mnie za bardzo, jak go przegram. Chociaż jest to stówka, wiadomo, że stówkę lepiej mieć w kieszeni niż nie mieć. Ale nie jest to aż tak ważne, bo ważne rzeczy to zaczną się za chwilę. No i póki co 5 dyszek różnicy. Nie wiem, co byśmy musieli zdobyć, żeby to rzeczywiście wygrać, patrząc na to, że teraz są skrzynki bez boostów. No ale liczę na ten item. No po prostu liczę na ten item. 5 dyszek różnicy. Tak naprawdę to ja i ten Anonymous nawet byśmy nie przebili tego gościa po środku, kurwa. We dwójkę. No typ zwrócił całego case battle'a sobie. Tylko swoimi dropami, to jest mocne. I my jeszcze we dwójkę mu zwróciliśmy drugą wartość, czyli 2x ma. No ładnie, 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 no nie ma co gadać. Medium to jest naprawdę dobra skrzynka. Szczególnie dla osób z mniejszym budżetem, bo kosztują ona 3.15. No i kurczę, jak widzicie, możecie dostać na przykład CFA Masika za 6 czy 7 i kurwa mnóstwo innych fajnych skinów. Night Terror niestety w stanie field tested, no ale generalnie skrzynka jest mega, mega mocarna, mega ją lubię. I mogę chyba szczerze powiedzieć, że jest to jedna z moich ulubionych skrzynek na CSGO Skinsie. Oczywiście Ultra Case też ma swoje miejsce w sercu, Neon, Plaki, Uspy i Glocki. Uwaga, co do Uspów i Glocków, zaktualizowali cenę. Wywalczyliśmy to, kurwa. Naprawdę, wywalczyliśmy to. Nie słyszałem, żeby ktokolwiek, kto nagrał jakikolwiek film z CSGO Skinsa, mówił o tym, że uspy i Glocki mają złą cenę. Wydaje mi się, że byłem pierwszą osobą, która o tym mówiła. Że uspy i Glocki są o 4 grosze, kurwa, za drogie. Powiedziałem o tym i CSGO Skins to zmienił, więc jeżeli ktoś z CSGO Skinsa to ogląda, to naprawdę propsy dla was. Kurwa, szybka reakcja, szybka decyzja i fajnie, że to w końcu zostało zmienione, bo teraz uspy i Glocki na buście opłaca się otwierać. Aż mi to humor poprawiło, przypomniałem sobie o tym. Dzisiaj to zobaczyłem i teraz sobie o tym przypomniałem. A my zróbmy sobie 4 mediumy na dwie osoby w trybie standardowym. Jak widzicie, mamy tutaj 3,8% na chociażby Oriona, na AWP Asimov, na M4 Player 2, na P2000 Fire Elemental, na AK Asimov, kurwa no mać, no zajebana, dobra, daj coś jeszcze. Nie no kurwa. Sami widzicie, no ta skrzynka jest pierdolony master, po prostu nie potrafię się wysłowić, no. Ta skrzynka jest po prostu dojebana. I mi zwróciło case battle'a, i mu zwróciło trzykrotnie, kurwa. Tylko dlaczego to nie może być mój win? No dlaczego, kurwa? Dlaczego? Pytam się. Jeżeli to nie wyjdzie, to ja sprzedam chyba Hazard Paya. Zastanawiałem się, czy nie wypłacić sobie tego Hazard Paya, ale później uświadomiłem, o kurwa. No to kliknąłem sobie spację i zostałem pokarany za to. Zastanawiałem się, czy nie wypłacić sobie, okej. Zamknę mordę na chwilę, pozwólcie mi. Dwie ostatnie skrzynki. I ostatni w tym momencie medium.
Pięknie. Klasa. Klasa. Po prostu klasa. Tak się robi profit. No tak się po prostu robi profit. Zaczynaliśmy odcinek, mając niecałe 900 zł, teraz mamy 1100. <clears throat> No i medium. Tak naprawdę każdy case battle był dobry. No dosłownie każdy case battle był dobry. Nie chcę zachwalać dnia przed zachodem słońca, bo zaraz się okaże, że tutaj na przykład wypadnie totalne gówno, ale no ta skrzynka jest mega mocna. I teraz player tu od razu 1/4 case battle'a zwrócona i lecimy z tym dalej. No kurwa, no niedobrze, no. To jest tryb underdog. Dropić powinien bot Adrian. A nie dropi. Ostatnia skrzynka, zobaczmy. Proszę, dobry stan. Mamy to. Okej. Jest dobrze. Zróbmy trzy skrzynki w trybie standardowym. Ja nie chcę być w plecy w dzisiejszym odcinku. Będziemy się tylko w tym momencie bawili za profit. Czyli tak naprawdę jeżeli ten case battle nie wyjdzie, to będzie to ostatni case battle i dzisiaj będzie krótszy odcinek. Ale no po prostu skrzynka jest dobra, nie chcę kurwa jej nadwyrężać, nie chcę nadwyrężać mojego budżetu, a no kurczę, no po prostu mi się to nie klei i tyle. AWP Asiimov. Pozdro. Ja kurwa wychodzę. 700 zł. To jest ta skrzynka. To jest ta skrzynka. Zróbmy 7 skrzynek, ale uwaga, na 3 osoby na trybie shared. Zaufajcie, zaufajcie. Ja czuję, że tutaj AWP Asiimov to będą sypały dla każdego kurwa po kolei. A zaraz za AWP-ami będą sypały kałachy, Oriony i inne. Patrzcie to, pierwsze otwarcie. Okej. No i troszeczkę mogłem się pomylić. I co z tego? No każdemu się zdarzy, tak? Okej, Hyper Beast. Tutaj mamy jeszcze Fire Elementala i 5 skrzyneczek. Potrzebujemy chociaż dwóch AWP. 4 skrzynki do końca, dwie AWP na 3 osoby. I Fire Elemental w ogóle za 300 spadł. Ej, to też jest dobry drop. Niewystarczający oczywiście, ale dobry. Nie no kurwa, ani jedna AWP się teraz nie siądzie? Ja pierdolę, daj chociaż jedną. Jedna na pocieszenie. Albo trzy niech spadną teraz. Orion. Dobra, no to jest coś. Ten Orion to chociaż 350. Case Battle to nie zwróciło. Ale jeszcze raz powtarzam, ostatnia próba. Ostatnia. Dosłownie ostatnia próba. Nawet jeżeli nic mocnego nie wyleci w tym case battle'u, to ja nie widzę scenariusza, w którym my mielibyśmy wyjść z tego odcinka na minus. Pierwsze otwarcie i mamy już Asimówkę po 300, nie najgorsza, minimal wear. Nie wiem, czy to jest Factory New, ale jeżeli jest, to kurwa taką też bym poprosił. Tutaj rząd wyżej, jakie piękne dropy. I lecimy 5 skrzynek do końca. Dobry stan, 300 i 60, ok. I 4 skrzynki. Nie, na tych shardach to nie chcę sypać ta skrzynka. Jednak shardów tutaj nie polecam na tej skrzyneczce. Asimówka kolejna.
Teraz niech będzie AWP Asimov. Nie kałacha AWP. Asimov, powtarzam, nie Neo Noir. Ostatnia skrzynka, daj coś. Dobra, jest chociaż jedna AWP na otarcie łez. Ja to w sumie zostawiam. I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mamy proficik. Pokazałem wam mega mocną skrzynkę i lecę zaraz dla was nagrywać odcinek z Oktoberfesta na CSGO Skinsie, bo też jest nowa tutaj limitowana kategoria skrzyneczek, więc do jutra i czekajcie na Oktoberfest. Dzięki wielkie za oglądanie. A i jeszcze hasło. Hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład, jaki jest wasz ulubiony 7 Days. 7 Days też mają milion smaków, jakieś Oreo, jakieś tutaj dwusmakowe, truskawkowe, pistacjowe, zwykłe czekoladowe z białą czekoladą. No po prostu napiszcie, jaki jest wasz ulubiony 7 Days. I co, jeszcze raz, dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro. Elo.